Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej.
Zamek otwierający maskę uruchamia się w bardzo prosty sposób. Posiada on metalową linkę, która przechodzi przez komorę silnika do przedziału pasażerskiego, a jej drugi koniec przymocowany jest do dźwigni na desce rozdzielczej. Konstrukcja może się nieco różnić w zależności od modelu i producenta samochodu. Gdzieś jest dźwignia na desce rozdzielczej, jak w Was, a gdzieś przycisk. Mogą być inne różnice. W każdym razie jest to bardzo prosty mechanizm, ale czasami się psuje. I zwykle dzieje się to w najbardziej nieodpowiednim momencie, kiedy trzeba otworzyć maskę, gdzie znajdują się najważniejsze jednostki samochodu. W końcu tam zazwyczaj zagląda się w razie jakichkolwiek usterek, a gdy doda się do tego problem z dostępem, staje się to bardzo niemiłą niespodzianką. Przyczyną jest zazwyczaj zerwana linka, która przenosi siłę z dźwigni w kabinie pasażerskiej na zamek. Aby go wymienić, konieczne jest otwarcie go w inny sposób, a to często stawia kierowcę w ślepym zaułku. Zamek jest w środku i nie wiadomo, jak się do niego dostać. Nie wszystko jest jednak takie straszne, jak się wydaje. Zamek można otworzyć, a często zajmuje to niewiele czasu. Istnieją jednak również trudne sytuacje, w których nie można obejść się bez kanału inspekcyjnego. Przyczyny awarii napędu kablowego. Zerwanie linki może być związane z różnymi przyczynami, od banalnego przetarcia po zbyt mocne naciągnięcie. W przypadku wielożyłowych metalowych zdarza się to znacznie rzadziej, ale nie zawsze producent takie instaluje. Należy więc pamiętać, że w przypadku zerwania napędu konieczna będzie jego wymiana i to najlepiej na wielodrutowy. Jest on znacznie mocniejszy i bardziej elastyczny. Często winę za zerwanie ponosi sam kierowca, gdy gwałtownie pociągnie za dźwignię. To właśnie w tym momencie linka może się od niego oderwać. Również sam zamek i linka wymagają regularnej konserwacji i smarowania, a jeśli nie zostanie to zrobione, może zardzewieć i zaciąć się. Kierowca będzie musiał wielokrotnie pociągać za dźwignię, co doprowadzi do pęknięcia. Zamek może zamarsnąć na mrozie, a linka może się napiąć. Może to również prowadzić do tego samego rezultatu. Lokalizowanie punktu pęknięcia. Gdy linka jest luźna lub rozerwana, dźwignia lub przycisk porusza się swobodnie, bez wysiłku i pojawia się problem, jak otworzyć maskę. Najczęściej problem pojawia się w miejscu mocowania siłownika do dźwigni w kabinie pasażerskiej. Jest to najprostsza sytuacja. Czasem jednak linka urywa się przy zamku pod maską. To drugi najczęstszy przypadek, bardziej skomplikowany. Wreszcie, może się to zdarzyć gdziekolwiek indziej, na przykład w środku, z powodu zużycia. Przeczytaj także, co się stanie, jeśli mocno trzaśniesz drzwiami samochodu. W każdym razie bardzo trudno jest określić dokładną lokalizację, ponieważ znaki są takie same. Dlatego lepiej założyć najprostszą i najczęstszą sytuację, pierwszą. Sposoby otwierania maski. W zależności od sytuacji, zamek maski można otworzyć na różne sposoby. Jeśli pęknięcie nastąpiło przy dźwigni, można to zrobić pociągając za koniec linki. A jeśli stało się to przy zamku, wszystko staje się bardziej skomplikowane, ponieważ trzeba się do niego dostać i otworzyć go ręcznie. Dlatego rozważmy obie opcje. Z narzędzi potrzebne będą szczypce i długi śrubokręt. Uszkodzenie wewnątrz przedziału pasażerskiego, ponieważ nie można otworzyć maski, jeśli linka jest uszkodzona. Pierwszą rzeczą do zrobienia jest sprawdzenie dźwigni, która znajduje się na panelu. Tutaj więcej szczęśliwych posiadaczy samochodów WAZ. Od wielu lat konstrukcja tego prostego mechanizmu praktycznie się nie zmieniła i jest ułożona bardzo prymitywnie. Możesz po prostu zobaczyć, czy kabel jest przymocowany do dźwigni, czy nie. Jeśli go tam nie ma, koniec zwykle wystaje w kanale, ponieważ nie wchodzi do środka. Można go delikatnie, ale mocno zaczepić kombinerkami i pociągnąć. Maska powinna się otworzyć. W samochodach zagranicznego pochodzenia wszystko może być nieco bardziej skomplikowane. Tam mechanizm jest zazwyczaj zamknięty i nic nie widać. Wówczas trzeba zdjąć pokrywę, a także spróbować znaleźć końcówkę linki. Jeśli nie jest ona przerwana przy dźwigni, oznacza to, że stało się to w innym miejscu. Zerwanie pod maską. Gdy do zerwania linki dojdzie w komorze silnika lub przy zamku, jedyną opcją jest jego ręczne otwarcie. Ponownie, jest to łatwiejsze dla właścicieli WAZ, wystarczy zdjąć osłonę chłodnicy, która jest przymocowana do zwykłych zatrzasków i ręcznie otworzyć zamek. W przypadku innych marek samochodów wszystko może być bardziej skomplikowane. Jeśli otwory w osłonie chłodnicy są wystarczająco duże, można spróbować znaleźć miejsce mocowania linki do zamka za pomocą śrubokręta, haka i pociągnąć. Czasami łatwiej jest to zrobić domowym haczykiem wykonanym z drutu niż śrubokrętem. Przeczytaj także, co zrobić w przypadku otrzymania niewłaściwego mandatu. Można spróbować podnieść krawędź maski w okolicy zamka i wyciągnąć gumową uszczelkę w tym miejscu. Przez powstały mały otwór za pomocą haczyka lub śrubokręta można czasem odblokować zamek. Czasami łatwiej jest wyłamać kratkę, a następnie kupić nową. Jest to niedroga część. Jeśli kratka jest zbyt mała i nie chcesz niczego łamać, będziesz musiał dostać się do zamka przez podwozie. W tym celu należy zdjąć osłonę skrzyni korbowej i spróbować dostać się do zamka śrubokrętem od dołu.
równolegle do chłodnicy, aby go zaczepić i szarpnąć. Jeśli śrubokręt jest zbyt krótki, można przykleić go do czegoś wystarczająco długiego, aby dosięgnąć właściwego miejsca. Dół inspekcyjny ułatwi pracę, a jeśli go nie masz, najlepiej użyć podnośnika. Gdy maska otwiera się do przodu, trudniej jest otworzyć maskę samochodu, jeśli jest przechylona do przodu. Przednia szyba przeszkadza, trudno jest podnieść środek maski, a także problematyczne jest dostanie się do zamka od dołu. W takim przypadku można spróbować dostać się do zamka przez kratkę wlotu powietrza. Należy zdemontować sam wlot powietrza, a kratkę znajdziemy pod spodem. Czasami konieczne jest wycięcie jednego podziału tej kratki, jeśli szczeliny w niej są zbyt wąskie. W zależności od okoliczności można również użyć haka do drutu lub śrubokręta. Wymiana uszkodzonego kabla na nowy. Wymiana tej prostej części nie jest trudna. Konieczne jest zakupienie tego samego kabla, ale najlepiej wielożyłowego. Jego długość powinna być wystarczająca. Przymocuj go najpierw do zamka, a następnie przeciągnij tą samą drogą do kabiny, uprzednio zakładając plastikowy ogranicznik w postaci zaślepki. Przy mocowaniu do dźwigni potrzebna będzie pomoc drugiej osoby, która napnie linkę tak, aby bardziej wychodziła z kanału i wygodniej było ją zamocować na dźwigni. Nie należy stosować zbyt dużego naprężenia, ponieważ może to spowodować ponowne zerwanie. Aby zapobiec takim sytuacjom, konieczne jest monitorowanie stanu zarówno samej linki, jak i zamka. Warto od czasu do czasu nasmarować je litolem lub innym smarem. Najczęściej do zerwania dochodzi, gdy kierowca gwałtownie pociągnie za dźwignię, więc nie należy tego robić.